Witam w kolejnym filmie na moim kanale, jestem Maxim, dzisiaj jest ze mną Uneh.
Witam.
I mama mnie na kolację woła, a to za chwilę przyjdę. I sobie dzisiaj będziemy grać w...
Czy ty to serio do odcinku powiedziałeś?
Tak. Tak, będziemy grać w Super Golf w ogóle.
O Boże.
Sobie wcześniej jeszcze tam robiliśmy jakieś dwie rundy, bo ja zdobywałem skrzynkę i w ogóle taką teraz bekę mieliśmy z tej gry w ogóle. Przed chwilą jeszcze
Ale dobre było, tak lecisz do tego pachołka i to tak ci tak odbija w kosmos, jak mnie.
mieliśmy w ogóle teraz remis. Jakim cudem to ja nie wiem. No dobra, tej
I on wygrał, a ja powinienem wygrać. Nie wiadomo dlaczego.
No nie tak samo żeśmy wywalili się.
My to jesteśmy geniuszy.
Wiem.
Pospolite.
No dokładnie.
Siarcisto łosiu, husiu. Wiem, że zachowuję się jak pięcioletnie dziecko, ale mam to dużo kopii.
Nie, będę miał więcej od Unneha. Tak nie może być.
<laughs> Jezu, jak ja się śmieję. O Boże, jak ja się śmieję.
No gdzie jeszcze nie wpadłem? No jest.
Myślałem, że podbijesz się.
7.
Myślałem, że się po prostu tak odbijesz.
7.
Patrz, tornado.
W ogóle to jest
Zebo. Tornado jest zebem.
Co?
No ty patrz, jak poleciał. No nie.
Nie. Ja nie umiem w ogóle tam totalnie polecieć. Tam gdzie ty jesteś. No.
Ja doleciałem tutaj, dosłownie tutaj, gdzie jestem, za jednym strzałem.
Dopiero. Ja jestem geniuszem.
No, co jest z tym siarczystym łubucibu? Chciałem już przeknąć, ale zapomniałem. Demotyzacja. Biegnie! No chodź, demotyzacja do nas. Patrzcie, jak rozświetla nas.
No nie, ja nie umiem totalnie tam trafić.
<laughs>
Jestem beznadziejny w tą grę.
Ej, stary, chcesz mieć darmowe grzanie bułek?
No.
Przyjedź do mnie! Moja karta graficzna smaży się jak nie wiem.
<laughs> XD. Ile mam?
Dosłownie, ona ma 98 temperatury, za chwilę stopi metal.
10. 10. 7 punktami przegrywam, tak nie może być. Chyba. Teraz lecimy to na Essa.
Oj. No, meduza, odwal się ode mnie.
No. Bo tu są jakieś meduzy? No nie.
No tak, to jest meduza, cymbale!
No nie, jeszcze tutaj wpadłem najgorzej.
Jakim prawem tyś to zrobił?
Jakim prawem...
No, jakim prawem?
Jakim prawem ja to popsułem?
Bo jesteś cymbałem, a co innego?
Jakim idiotą trzeba być, żeby to popsuć?
Takim idiotą jak ty.
Wiem. Wiem.
Dobra. A, lecimy ze stówki. Jedziemy sobie beznadziejnie.
<laughs> No chyba nie. No, stop it, stop it, get in help. Przestań lecieć.
No nie, naprawdę.
No nie, no tyle nie.
No. No.
Może trochę mocniej. O, idealnie. Ej, patrzcie, skubany się odbił.
Tak. Dobra, dobra. Teraz lecimy na Essa.
Hiu! Hapaci! Double bogey.
No nie.
Nie trafisz, nie zrobisz tego, nie zrobisz tego.
Na pewno. A!
O, ja pier- Zrobił to! O Boże! Demotyzacja, przyjdź do nas!
No nie, jednym punktem. 6 punktami przegrywam.
<laughs>
Najgorzej nie takim tornada tutaj są. Dobra, to trzeba taktycznie zrobić.
No zobaczymy tak. <laughs> Zobacz, trzeba tak. Dosłownie taktyka unneha. Poleć tak na maksa, że się będziesz cofał.
Tak, za drugim, nice, tak.
Patrz, co ja robię. Ja po prostu się odbijam od powietrza.
A nie od tornada przypadkiem?
Nie, bo ja go nie dotykam. Only one.
Ej, teraz będę miał mniej punktów. Tak, tak, tak właśnie musi być, tak. I.
Proszę, żebym dalej miał tyle.
No nie!
<laughs> Masz dalej dużo punktów. Ile ty poziomów ustawiłeś?
Tylko, nie, to się samo ustawiło. No nie.
No nie, za mało.
Mogę od razu wziąć stówkę. No nie.
Ultra boogie. No kurwa. Oj, demotyzacja!
No come on.
Czy mój głos brzmi dziecinnie? Bo jeśli tak, to ja nie wiem co. Bo ja mam chyba tak zjechany mikrofon, że brzmi dziecinnie.
Trzema punktami przegrałem. Tak nie może być, widzowie. Tak nie może. Chyba. Ja teraz to robię.
Tak musi być.
No nie, chciałem to zrobić na... Jak ty żeś tam...
O ja przeleciałem!
Ja też. Ja jestem w ogóle na kolejnej mapie.
Ej, co się stało? Odbiłem się. Ja się dosłownie odbiłem od tego.
No.
Roblox, naprawcie swoje hitboxy!
Nie, nie, come on, come on.
O, drabina, oczywiście można drabinę schować do kieszeni.
Ile punktów? Może 5 punktami przegrałem. Nie, dobra, widzowie, a w ogóle tutaj jest 18 tych dołków, jak chcesz wiedzieć, członek. Co ja właśnie teraz...
No wiem. Ej, stary, potem... O, dobra, myślałem, że my nie... No też tak można.
No nie, tak. Nie.
Unneh i jego taktyki. Krok pierwszy. Ustaw moc 82. Będziesz zajebisty.
Będziesz zajebisty niczym Unneh.
Roblox co zrobi? Postanowi ci odbić z powietrza. Dosłownie lecisz, a tu z powietrza mnie odbija.
<laughs> Jeszcze nie trafił.
Roblox, naprawcie swoje jechane hitboxy.
Jechane?
Może zróbcie w ogóle, żeby nie było hitboxów, to wszystko będzie się zapadało pod ziemię. Tak jak zrobiliście kiedyś z moją grą. Robiłem ją ponad kilkanaście tygodni, a co zrobił Roblox? Wyłączył hitboxy i ci nie działa. Co? Co? Jakim prawem? Zróbcie większy ten słupek, ja przylecę.
Prawem dynamiki Newtona.
Prawa dynamiki Newtona są... Bo przecież Ziemia jest płaska! Jak to wszyscy mówią.
Nie, Ziemia jest kwadratowa.
Ziemia jest w klęsłach.
To się nazywa prawo Notcha.
<laughs> Ziemia jest w Nie, Ziemia jest wypukła. Ziemia jest komputerem.
Ziemia jest parabolą, która tańczy.
Ziemia jest okiem.
Nie dobra, ten mem jest martwy.
Jaki?
Może z tymi parabolami.
Parabole tańczą, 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 parabole.
Nie! Nie! Demonetyzacji dostanę!
<laughs> Też tak kiedyś dostałem przez ciebie. Dosłownie. Dostałem prawa naruszenia użytkownika, bla, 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 twoja stara.
Mama mnie w ogóle ciągle woła.
Bla, bla, bla. Łodziec, iść na obiad, cymbale.
No nie, coś ta meduza mnie popchnęła.
O, cofnęła mnie.
No. Nie no, ja to przegram, widzowie.
<laughs>
Ja to przegram.
Makłowicz! Makłowicz!
O te...
Makłowicz, daj mi koperek!
Nie.
Aha.
Brawo,
O, ale zostałem zapuszkowany pączkiem. Czym?
No tak.
Czekaj, czy tam jest też dołek?
Nie. Ale jak chcesz to tam iść.
Nie, dzięki, podziękuję. Polecam tobie. Polecam ci grę. Odpierdol się i nie wracaj. Polecam ją tobie i twoim znajomym.
<laughs> No. Tyle samo. Mam jeszcze szansę to wygrać, okej? Przegrałem tylko 3 punktami.
Nie, nie masz. Nie, nie masz szansy, ponieważ parabole tańczą, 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 tańczą. Tańczą, tańczą, tańczą parabole.
Teraz trzeba to tutaj taktycznie zrobić, widzowie.
Czyli tak. <laughs> Ej, nie to, unnecha Newton, unnocho niucha niucha, niucha niucha rucha. Zepsułeś taktyki ruchania unneha, co?
Ej, i mam pytanie, jakim cudem ja to zrobiłem na drugim razem, robiąc to za trzecim razem?
Roblox i jego taktyki miłosne. Po prostu Roblox cię kocha i cię będzie radował, żebyś był szczęśliwy. Radem cię będzie radował, radem.
Okej, nowa matematyka. 2 równa się 3. Tak, wygrywam. Tak, tak.
Czekaj, dwa równa się od razu trzy, bez żadnego działania.
Tak, tak, tak właśnie.
Jak tyś to policzył, to ja nie wiem.
Tak, tak, tak działa robot.
Nawet nie wiem, co się stało pod... Nawet nie wiem, co się dzieje, bo mam tyle plam.
Ja też nie wiem, co się dzieje. No nie, przez meduzę umarłem, najgorzej.
Bugi!
No nic nie widzę.
Wszedłeś w kwas. Też nic nie widzę.
No nie! No nie, najgorzej, nie. Dobra. No, come on, come on.
Ej, odkupisz mi moją kartę graficzną?
Nie. Nie, mam już patelnię.
Kosztowała tylko 2000. Co?
Ej,
Nie no, jaja sobie robię.
znaczy mam już kuchenkę jak coś.
Okej. Jak masz kuchenkę? O co ci chodzi?
O ten tramwaj, co nie chodzi.
O nie, <laughs> ten martwy żart.
Tak, dokładnie.
Możesz mnie respawnąć.
Nie.
Parabole srają, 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 srają. Demotyzacja biegnie już świtać.
No Unech, popchnąłeś mnie, ty mendo.
Nie włączyłeś przecież popychania cymbale.
Za chwilę to ja cię popchnę.
Czym? Nogami? Tak popchniesz monitor, który ci się zapadnie i ci wszystko zaleje? Ci się matryca zaleje? No tak, matryca się może zalać. Dla niekumatych. Ziemia jest klęsła. No kurwa, co jest?
Jakim cudem to zrobię? A, dobra, nieważne, ja to zrobię na czwartym razem i też mi zaliczyło jako za drugim razem. Nie będę nawet pytał.
It's a lot of the damage! Gówno widzę. Dosłownie gówno widzę. Mi ktoś wysłał gifa z gównem.
Nawet nie wiem, co dostałem. Kondor? Co to jest kondor?
To taki ptak.
Dostałeś ptaka.
Chyba że zamiast R masz na myśli M. Nie, nie.
Komodor. Konodor.
No.
Ja to zrobiłem za pierwszym razem.
Aha, o to ci chodzi, okej.
Biedny Maksym, biedny.
Okay.
Uuu.
Nie jestem beznadziejny w tą grę.
Kto to mówi?
Ja. Czyli największym noob w tej grze.
A, pomyślałem, że melonik. Nie, pomyślałem, że melonik.
A. Tak.
Co? Nie! To było złe.
No wiem, że to było złe to, co ty powiedziałeś.
Chodzi o to, że przeleciałem, że się moja Roblox odbił.
No, no ja
Na przykład tak.
totalnie nie umiem tutaj... Co ja teraz właśnie zrobiłem, to ja nie wiem.
Co zrobiłeś? No, zesrałeś się. Roblox, taki mem. No kurwa, trafi tam chyba.
Czy ja naprawdę tutaj do dziury wpadłem?
O ja Jezu, jak to trwało długo. Patrz, to jest pod ukosem. No dajesz, zrób to. No, no co za geniusz!
200 IQ.
Zero. Ale i tak masz więcej punktów.
I tak przegram.
Okej. Ale dostałem zacinki? Normalnie u mnie moja piłka się teleportowała i twoja też.
Nice.
I kurde, jestem geniuszem.
Wiem.
Architektury. Nieźle ci wyszło.
Dzięki.
Pamiętasz, jak robiłeś ten odcinek z tym Piggy? Takie go wstawić, ty jeszcze nawet miniaturki nie zrobiłeś. Ty trafiłeś do celu?
Nie.
A, to dobrze.
A to źle.
Przecież to jest gratulacje, dostałeś się do Hogwartu. No weźcie, nie zasłaniajcie mi ryja. Bo przyjdzie do was melonik w nocy i dostaniecie szyszki po dobranoc.
Ja to już zrobiłem.
No nie! To dramat.
Ej, jak ja to jeszcze wygram, to będzie XD.
To ja zrobię takie sus. Jak ja ty to wygrasz? To nie, jednak nie. Ha!
Niestety.
Gady! Dobra, kończę już odcinek.
No, więc to było na tyle i widzimy się w następnym odcinku. No.
Nara! Siur.